Panie redaktorze, jestem w drodze do Komendy Miejskiej. Za chwilę złożę obszerne zeznania. Natomiast przypominam, że po godzinie 12 wtargnął do mojego biura poselskiego w Opolu 60-letni mężczyzna, który grożąc śmiercią Borysowi Budce, panu posłowi Borysowi Budce, który grożąc, że użyje maczety i noża i zabije go i zrobi porządek z Platformą Obywatelską, wywołał naprawdę niesamowite poruszenie w biurze poselskim. Innymi słowy, to jest efekt, innymi słowy, to jest wynik tej mowy nienawiści. To jest efekt tego, jak Jarosław Kaczyński w mównicy sejmowej, używając słów kanalie, używając słów zdradzieckie mordy, wywołuje takie poruszenie, wywołuje takie emocje i mieliśmy dzisiaj w Opolu tego żniwo, mieliśmy dzisiaj w Opolu tego efekt. Natomiast chciałem powiedzieć, że jestem poruszony taką szybkością i sprawnością opolskiej policji, która w ciągu kilku minut pojawiła się w biurze i w ciągu kilku następnych minut zatrzymała sprawcę tego zdarzenia. W tej chwili trwają czynności, w tej chwili trwają przesłuchania. Ja za chwilę takie obszerne przesłuchanie złożę.
Proszę mi powiedzieć, jak się domyślam, to jest duży stres dla pana pracowników. Jak wyglądała ich relacja, jak oni się zachowywali?
Proszę uszanować w tej chwili to, że nie chcą nic mówić. To jest dla nich duże przeżycie. Wie pan, no, nieczęsto słyszy się takie groźby zabicia, nieczęsto słyszy się takie groźby, gdzie mówi się o rozprawieniu z oponentami, gdzie mówi się o zabiciu konkretnej osoby. Także to bez wątpienia wywołało szok, to bez wątpienia wywołało emocje i uszanujmy te osoby, które nie chcą w tej chwili o tym mówić. Natomiast ja jestem zobowiązany, jestem osobą publiczną, tak jak powiedziałem, raz jeszcze to powtórzę, tuż po godzinie 12 wtargnął do mojego biura poselskiego mężczyzna, który grożąc panu posłowi Borysowi Budce śmiercią, podkreślając to, że chce go zabić przy pomocy maczety i noża, wywołał spore poruszenia. Natomiast mówię o tym dlatego, panie redaktorze, że przecież wszyscy pamiętamy rok 2010. Wtedy to został zamordowany poseł Rosiak w Łodzi i wtedy to mówili wszyscy, że jest to efekt właśnie tej mowy nienawiści, tego takiego konfrontacyjnego, agresywnego języka polityków, który zbiera potem swoje żniwa. Nie możemy tego dopuścić, dlatego powinniśmy zrobić wszystko, by obniżyć temperaturę tego sporu, by nie dopuścić, by z mównicy sejmowej, a więc sercu polskiej demokracji, słowa obraźliwe, słowa nieparlamentarne, a przede wszystkim groźby, tak, Były poruszane, ponieważ to wywołuje emocje, ponieważ to daje taki asumpt, taki powód wszystkim tym, którzy no, nie do końca są zrównoważeni psychicznie i którzy za takim przyzwoleniem, tak, takie groźby pozbawienia życia kierują do osób publicznych.
Dzisiaj około godziny 12:30 my otrzymaliśmy informację, że do jednego z biur na terenie miasta wszedł mężczyzna. Ten mężczyzna, grożąc użyciem niebezpiecznego narzędzia, zastraszał pracowników tego biura, po czym uciekł. Pracownicy biura natychmiast powiadomili dyżurnego policji. Dyżurny wysłał policjantów i po kilku minutach w pościgu ten mężczyzna został zatrzymany na jednej z opolskich ulic. W tej chwili prowadzone są z nim czynności pod kątem gróźb karalnych. Ja tylko przypomnę, że górna granica za tego typu przestępstwo to 2 lata więzienia.